Dzień dobry, witam ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj przychodzę z materiałem dotyczącym empatii dla samego siebie. Jak to jest, że często bijemy się z myślami, nie potrafimy sobie wybaczyć, kiedy popełnimy błąd, nie jesteśmy w stanie przejść nad tym do porządku dziennego. Kto z nas nie popełnia błędów? Znacie taką osobę? No właśnie, ja też nie. Więc jak to możliwe, że innym wybaczamy te błędy, jesteśmy w stanie zaakceptować, że nikt nie jest nieomylny, ale w przypadku samego siebie nie jest już tak łatwo. Jeśli interesują Was takie treści, zapraszam na materiał. Nie ma ludzi nieomylnych. To prawda. Tylko ten się nie myli, kto nic nie robi. Też fakt. <laughs> Trudno się nie zgodzić. I właśnie dzisiaj z takim tematem do Was przychodzę, bo myślę, że pora zaliczyć się do grupy wszystkich ludzi i dać sobie przestrzeń na te błędy. I o takiej empatii i wyrozumiałości dla samego siebie chciałabym dzisiaj porozmawiać. Mam dla Was takie trzy konkretne sposoby na to, jak radzić sobie po porażce, jak wybaczyć sobie błędy i właśnie przejść nad tym do porządku dziennego. I tutaj, czy to są błędy, pomyłki, usterki życiowe, wpadki, jak wolicie to nazywać, tak będzie. Jednak nie o samych błędach mówimy, nie o tych kwestiach przykrych, ale o tym, co zrobić, gdy mleko już się rozlało. Po pierwsze, polecam wziąć odpowiedzialność za dany błąd, ale z rozwagą. Bo tutaj chodzi mi o to, żeby nie wyrzekać się popełnionych błędów. Nie chodzi o to, żeby jakby chować głowę w piasek i mówić nie, nie, to nie ja, nic się nie stało. Chodzi jednak o pozbycie się tej winy i takiej niechęci do samego siebie. Bo jeśli zrobiliśmy coś złego, no to faktycznie tutaj trzeba konstruktywnie podejść i wziąć odpowiedzialność za to zdarzenie, ale bez wytykania palcem, bez szukania winnych i też bez takiego wiecznego tutaj bicia się właśnie z tymi przemyśleniami i z poczuciem winy. Więc teraz nie wińmy innych, ale też nie wińmy siebie bez końca. Bo samo przyznanie się do błędu, wzięcie odpowiedzialności, przeproszenie za to, co się stało, to już dużo od nas wymaga. Bo tak naprawdę wzięcie odpowiedzialności za swoje czyny to już oznaka dorosłości. I podkreślam, za swoje czyny. Nie chodzi tutaj o branie odpowiedzialności za wszystko i przewinienia wszystkich dookoła. To też nie o to chodzi. I wierzę, że ciężko jest czasami odróżnić te sytuacje, kiedy wina jest po naszej stronie, kiedy przewinienie jest właśnie tak blisko z nami związane. Może to też wynikać z wychowania, bo dorastanie w domu, które jest pełne obwiniania i krytyki, sprawia, że jako dorośli mamy trudności w tym, by tutaj wyznaczyć te granice i wiedzieć, kiedy jest coś właśnie po mojej stronie, jest moją winą, a kiedy no, nie powinnam tutaj przepraszać za całe zło tego świata. I to, co dodatkowo komplikuje ten fakt, to właśnie to, że wzorce wyniesione z domu często są nieuświadomione. Więc z jednej strony ciężko jest ocenić tutaj, czy ten błąd to nasza wina, czy nie, czy powinniśmy wziąć odpowiedzialność i przepraszać, czy może jednak nie, czy to jest jakaś pomyłka, czy tutaj doszło do nieporozumienia. Dając Wam przykład, jeśli jakaś relacja zakończyła się w Twoim życiu, są duże szanse, że do tanga trzeba dwojga i to nie było wyłącznie coś, co tylko tutaj z Twojej strony doprowadziło do zakończenia tej relacji, więc z jednej strony warto jest wziąć odpowiedzialność, ale z drugiej strony widzieć, gdzie tutaj jest mój udział i jakby przyglądać się tym wydarzeniom w życiu, jak ta wina się rozkłada. Skoro już wiemy, że warto brać odpowiedzialność, ale z rozwagą, to w punkcie drugim chciałabym poradzić, a raczej zapytać, gdzie są Twoje sukcesy? <laughs> Bo czasami jest tak, że w tym procesie obwiniania się i bicia z myślami i takiej sytuacji braku empatii dla samego siebie, my zupełnie zapominamy, co jest w nas dobrego. Dlatego też przychodzę z pytaniem, gdzie są te Twoje sukcesy? Gdzie są powody do dumy i z czego powinieneś, powinnaś być dumna? Co ostatnio wypracowałeś, wypracowałaś? Jakie sukcesy tutaj odnotowano? Bo z wewnętrznym krytykiem ciężko jest dyskutować, bo ma cały arsenał powodów, dla których to obwinianie jest tak napędzane. Chciałabym zachęcić do myślenia o sukcesach z tej właśnie prostej przyczyny, żeby mieć tutaj jakąś ripostę, jakiś kontrargument dla tego naszego wewnętrznego krytyka, który nigdy nie śpi. Warto jest skupić się na faktach. Bo są takie słowa, które my często w takim dołku mówimy sobie, nie, no jestem beznadziejna, to jest nierokujące, no po prostu najgorsze tutaj wykonanie danego zadania. I to wszystko są słowa opiniujące. To są subiektywne słowa. One wynikają najczęściej z naszego złego samopoczucia. No bo powiedzieć, że ktoś jest beznadziejny, no to tak naprawdę ocenić bardzo subiektywnie. W obrębie tego punktu mam dla Was dwa ćwiczenia. Po pierwsze, warto na każdy argument tego krytyka mieć po dwa wzmacniające argumenty, takie kontrargumenty, czyli na każdą niemoc pomoc. Skupcie się na tych przykładach sukcesów i niech to Wam wejdzie w nawyk, niech to będzie taka wręcz reakcja automatyczna. Na zasadzie tego, żeby nie dać się tutaj wdać w tą spiralę negatywności. Złapcie się na tych negatywnych przemyśleniach i aktywnie szukajcie powodów do dumy, szukajcie tych sukcesów i tych wydarzeń, z których naprawdę się cieszycie w życiu. Niech to będzie jak taka automatyczna reakcja i na każdą właśnie taką sytuację kłótni z tym wewnętrznym krytykiem miejcie dobre argumenty. Drugie ćwiczenie, które polecam właśnie w tym obszarze sukcesów, żeby mieć więcej empatii dla siebie, bo tego tak naprawdę chcemy, to tutaj chodzi o napisanie listu. Napisanie listu do samego siebie z perspektywy przyjaciela. Wielu terapeutów powtarza, że my potrafimy być dla siebie najgorszym, najbardziej surowym sędzią, a nasi przyjaciele często nie mówią do nas tak ostro, jak my sami do siebie. Dlatego polecam napisać list zatytułowany Co w tobie cenię? W tobie, tutaj piszemy z perspektywy przyjaciela, ale chodzi nam o samego siebie. I co taki życzliwy przyjaciel by napisał? Co tutaj znaleźlibyśmy? Jaki wspierający język i takie skupienie na empatii moglibyśmy w takim liście znaleźć? Chodzi o kogoś, kto naprawdę jest nam bliski, kto naprawdę jest życzliwy. Taki przyjaciel, który kocha, lubi, wspiera bezwarunkowo. Idźmy dalej. W trzecim już sposobie, który będzie wspierał naszą empatię dla samego siebie, chciałabym zachęcić Was do patrzenia na siebie całościowo. Analizuj obraz całego siebie. Czasami jest tak, że my wybieramy tylko taki fragment, taki skrawek, który akurat troszkę nie domaga, który nie jest w najlepszej formie. Zachęcam zamiast tego, żeby patrzeć globalnie. Nie jesteś przecież tylko wyłącznie pracownikiem albo tylko i wyłącznie córką i narzeczoną. Tutaj w życiu mamy wiele tych ról i one są wymienne, ale też wymiennie dobre, wymiennie ważne, więc nie można spełniać się, może ciężko byłoby cały czas spełniać się w każdej roli na 100%, na 150%, więc tutaj bywa tak, że w jednym momencie jesteśmy bardziej w jednej roli, w drugim w innej, ale tutaj obwiniać się za to, że akurat tymczasowo, jakby chwilowo dana nasza rola życiowa podupadła, no to byłoby po prostu niesprawiedliwe. I w centrum naszego dzisiejszego odcinka stoi właśnie ta empatia dla samego siebie. I nie chodzi mi też o użalanie się nad sobą. Tutaj nie chodzi mi o powiedzenie, no jestem taka biedna, żongluję tymi życiowymi rolami, tyle tego mam na głowie, że jest tak źle. Nie. Chodzi o to, by przyznać, że te role działają na kontinuum. One właśnie bardziej lub silniej są dla nas angażujące, ale to, co ważne, to to, że może aktualnie nie jesteśmy najbardziej w jednej roli, ale to nie znaczy, że powinniśmy się za to obwiniać. Okej, skupiamy się w tej chwili może na innych obszarach, będzie moment, który będzie dla danej życiowej roli ważniejszy, lepszy.
Więc chodzi o to, by nie wybierać tylko jednego fragmentu samego siebie, by nie skupiać się tylko na jednej roli, bo my jesteśmy więcej niż tylko tym jednym aspektem swojego życia. Patrzmy na siebie globalnie, miejmy dla siebie empatię i właśnie do tego chciałabym tutaj Was zachęcić. I taka ostatnia kwestia, z którą chciałabym Was zostawić po tym odcinku, to żeby po prostu powiedzieć sobie: jestem wystarczający, jestem wystarczająca. To, jaka jestem, jest dobre, to jest okej, to jest wystarczające. To jest bardzo ważne, żeby powiedzieć sobie to i właśnie w tych momentach podminowania, tego zwątpienia, tego wewnętrznego krytyka i tego niekończącego się czasami dialogu, mieć po prostu takie zdanie i takie wsparcie dla siebie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, polecam Wam mój wcześniejszy odcinek 5 pułapek wewnętrznego krytyka, co Ci podszeptuje. Jeśli chcecie właśnie więcej tutaj dowiedzieć się na temat tego, jakie podstępne rzeczy mówi nam wewnętrzny krytyk, odsyłam Was do tego materiału. Za dzisiaj już Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!